Dzisiaj będzie, myślę, szybki film. Jest niedziela, 22 września i wyskoczyliśmy sobie na śniadanko w plenerze. Grzyby się pojawiają, więc fajnie pospacerować. I taki koźlarz.
Naszym nowym koszem.
A właśnie, tak. Wczoraj w końcu byliśmy, kupiliśmy sobie nowy kosz wiklinowy. Także mamy już dwa. Ten zamykany. Tutaj jeden podgrzybek. Tutaj bierzemy koźlarza.
Tam jest następny przed nami.
O, no, trzeba się schylić i
Tam jest chyba jeszcze jeden.
patrzcie, tutaj kania. Ja chyba sobie ją wezmę, bo lubię.
Będzie kotlet?
Będzie kotlet na podwieczorek. Zrobimy sobie tam.
Ale ładnie wygląda, ładnie, fajnie.
O, dwie tam jest, drugą widzę. I tu kolejny koźlarek. <laughs> Bang!
Chyba zabić.
Bang!
A.
Ładny.
Ładnie się.
Mały, ale
Młodziutki.
powolutku się przemieszczamy, chociaż ludzie już powoli za nami jacyś tam idą. Ja lubię w sumie, jak ludzie śledzą Forest Hut, ale na YouTube, a nie w lesie. Kotlecik to będzie.
Zobacz, ile już mam koszyczku grzybków. Dużo kań.
Same kanie.
Ale są jakieś koźlarki siw. Proszę bardzo. Jakiś zajączek. Czekaj, tylko jeszcze.
Kania z blaszkami zawsze do góry,
Mhm.
żeby się nie pogięły i żeby się nie posypało z nich za bardzo do kosza.
Dobra, kochani, przeszliśmy trochę i napotkaliśmy pierwsze prawuchy w tym lesie. Tutaj mamy prawdziwka. Zaraz go sobie wyciągniemy. A tu mamy dwa koźlarze, jeden i drugi. Kozaki może wyciągnę. O. I patrzcie, tutaj jest prawdziwek jeszcze. Tutaj. Ojejku. Taki trochę mały.
Panie prawdziwy.
Oddam. Jeszcze po tego się wrócimy. Ojejku. Też taka fajna mała bombka. Przepraszam za czkawkę, mało profesjonalne z mojej strony. I lecimy dalej. I kolejny prawdziwek. Tym razem tutaj schowany pod drzewem. Ania sobie go ogarnie.
Mhm.
Ja się rozglądam tu w koło. Jaki ładny.
No, super.
No ale las w sumie trochę trudny.
Dla wysokich ludzi.
Tak, ja to ciężko tu mam chodzić. No i kolejna. Tutaj takie trochę obgryzione już. Tutaj tak. Druga. O. Trzecia. Jest czwarta. Łatwiej odchodzą na pewno niż wczoraj.
No i kolejne obgryzione sztuki, ale do suszenia jak znalazł. Przez ślimaka trochę tam objedzone, ale nie szkodzi. Dwie sztuki. Dzisiaj jesteśmy koło Grodziska Mazowieckiego. Dobra, kochani, wracamy już do samochodu. Mamy dzisiaj nawet i tak całkiem sporo grzybów różnorodnych. Będziemy chcieli powtórzyć znowu za tydzień. Może jeden, może dwa wypady weekendowe. Jesteśmy już w domu. Udało nam się wstępnie przesegregować te grzyby. No i tak, no z lewej strony widzicie dużą ilość czubajki kani. Zaraz zabieram się za obróbkę, czyli smażymy tak samo jak kotlety. Tutaj mamy fajne koźlarze. Też ich całkiem spora ilość. Prawdziwki, które okazało się rosną nieopodal naszego domu. No i zajączki, które też, no nawet nie będę ich liczył, ale jest ich całkiem sporo. Tutaj mamy pierwszy już skompletowany nasz słój, który trafia do spiżarki. Będziemy robili jeszcze jeden taki. No i jakieś grzybki trafią też do zalewy w takich oto słoiczkach. No i tak. Jeżeli się podobało, no to zachęcam do zostawienia łapki w górę. No i oczywiście subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że fajnie to wychodzi i tyle. Trzymajcie się. Cześć.